Siemanko, witajcie moi widzowie. Dzisiaj zagramy sobie po raz pierwszy w Minecrafta. Oj, przepraszam. Ciszymy. Dobrze, także stworzymy sobie nowy świat. Ok. I tutaj będziemy po prostu budowali na kreatywnym. Także poczekamy, aż nam się załaduje świat. Ja wam tutaj zrobię pauzę. Kurczę. Dobrze, witam was już, moi widzowie, po załadowaniu świata. Prezentuje się on bardzo pięknie. Lawa! Kto by się spodziewał? Ale dobrze. Zacznijmy budowanie od jakiegoś prostego domku. Także poczekajcie, ja sobie przygotuję bloki. Ok, bloki już są. No to dam znać, jak już to zrobimy. Pozwólcie, że was oprowadzę. Mamy tutaj przedpokój. No i to już koniec. Nie, dobra, jeszcze podłoga. Dobra. Dobra, bam. Podłoga z desek zrobiona. Jestem tutaj na kreatywnym, więc już się przełączam na przetrwanie. Więc co, zaraz się widzimy, nie? Dobrze, w takim razie, gdy już jesteśmy na przetrwaniu i postanowiłem, że zostawię sobie tylko diamentowy kilof enchantowany, w takim razie zbierzmy troszkę drewna. A w następnym odcinku czeka na nas niespodzianka. Nie no, żartuję. Ta seria z Minecraft powinna wam się spodobać. O, wracam na nasionko. Dobra. Zbierzmy sobie troszkę drewna na narzędzia oraz na skrzynkę. Ok. Dobra. Teraz zrobię sobie la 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 la. Dobra, jak widzieliście, mamy te złote jabłka. Ej, a mi się wtedy nagrywało? Nie, no chyba mi się nagrywało, zobaczę. Mamy jeszcze ten żelazny miecz. Szkoda, że nic nie mogliśmy wykopać. Creeper mnie nadal goni? Nie. Bo jakiś creeper szkielet mnie gonili. No. Dobra. Ruszamy. Czekajcie.
O, wiecie co? Ja tam pójdę. Okej, w takim razie jak już zrobiliśmy naszą skrzynkę, to tam jest wszystko bezpieczne. W takim razie możemy ruszać po Racja, ja potrzebuję żelaza. Dobra, w tamtą stronę pamiętam, że jest żelazo. To będzie... O, to jest lawa i żelazo. Dobra, myślę, że tyle nam starczy obsydianu. Jak nie widzicie, to zaraz zobaczycie. Ja sobie tylko przełączę kamerkę. Okej, w takim razie jak już nam działa i widzicie, ile mamy obsydianu, który zdobyliśmy tutaj i tam trochę. Możemy lecieć do endu. 2, 3. Kurde, jak się budował ten portal? Nie umiem portalu w ogóle budować, czekaj. 4, tak? Tak się to budowało? Czekajcie, wrócę do was, jak się zbuduję. Okej, skoro już skończyliśmy, to budujemy. Dobra, poczekajcie. Zanim tam wejdziemy, schowajmy sobie wszystkie nasze itemki do skrzyneczki, abyśmy no po prostu nie stracili naszych rzeczy, gdybyśmy tam umarli. Kurde, ale jeszcze złoto nam jest potrzebne. Racja, złoto. Dobra, w takim razie idziemy tam, było złoto, więc... Dobra, nie spodziewałem się, że tam będą jeszcze te. Ale dobra, tak na wszelki wypadek, gdybyśmy zginęli, zostawimy sobie tutaj troszkę złota. I miecz. Tak na wszelki wypadek. Bo zbrojkę już tutaj mamy. Więc teraz tylko zakładamy złoty napierśnik. Mamy złoto, mamy kilof, tak na wszelki wypadek. Uff, jesteście gotowi, moi drodzy? Lecimy do endu! W sensie do netheru, co ja gadam. Uuu! Co jest? Czekajcie jeszcze raz. Dobra, wracamy w netherze. Okej, już jesteśmy w naszym netherze. Więc pora się trochę pohandlować. Ej, ale wiecie co? Jak ja stąd zejdę w ogóle? Jak ja stąd mam zejść niby? Co oni sobie myślą? Że co, jak głupi jestem? Nie zostawię mojego domku. Dobra, idziemy szukać tych pereł w domu. Bo nie wytrzymam. Nie będę... Dobra. Żegnaj świecie. <clears throat> Bo się znowu tepnę.
Uff. Dobrze, że tu jest mój domek. Co oni sobie w ogóle myślą? Niby... Czy... Ej! LOL! Ej! What the? What the? Ej, dobra. Skaczemy! Ui! Woohoo! Chodź tutaj! Czemu tutaj nie ma tych? I dobra, najwyraźniej mi się Minecraft zbagował. Chodź tutaj! Ej, ale ja zapomniałem moich rzeczy z domku. O Jezus. Dobra, zaraz wracam. Chodź tu! Okej, mam taktykę, teraz wystarczy tylko tutaj na niego czekać. Chodź tu, mięczaku! Jakby tutaj było drewno. Chodź tutaj, już dużo mi zadałeś. Ale ja się nie poddam. Czemu ja nie wziąłem tych jabłek? Ile można latać nad tym samym? Wracaj tu. I słuchajcie, ten kilof mi się już wyczerpuje. A! Uciekam! Ucieczka! Dobra. Będę biegał za tymi, żeby mnie nie zobaczył. Mhm. Dobra. Ech. Biegnę. Dobra, obejdę se wszystkie, bo słyszałem, że na mojej wersji... Oj, sorry, że wam zasłaniałem. Czytałem, że na mojej wersji jest takie coś jak skrzynka Co? Ej, chyba działa. Co? Nie, dobra, kraty zostawmy. Dobra. Idziemy do walki ze smokiem. Łoho. Łehehe. Ej, miecz mi się czerpie. A zostało mi pół serduszka, ja nie mam tego jabłka. W sensie jabłek. Kurde. Wow. Ej, wow, lol. Wow, patrzcie, czekajcie. Ja wam tutaj pokażę bardziej kamerę. O. Dobra, myślę, że to może być. Ho, ho. Ej. A to nam mało zajęło, bo ogólnie filmik trwał 8 minut, tak? No bo tutaj mi pokazuje, że to jest 8 minut. Ty!
Uhuhu. Wow! Ej, przeszliśmy Minecrafta. No i tutaj będziemy na tym świecie też budować różne rzeczy na kreatywnym. Oczywiście tam mam swój domek też. Także chciałbym tylko podziękować wszystkim, którzy się do tego przyczynili, czyli ja, mój brat, cała ekipa Pipi. O, piu piu. <laughs> Nie, dobra, no ja wszystkim dziękuję bardzo za ten odcineczek, że dotrwaliście do końca. No i co? Na razie, panie i panowie.